No hejka, tutaj Dorota i zapraszam Was na film z jesiennymi pomysłami na śniadanie. Jeśli mnie znacie, oglądacie, to wiecie, że ja uwielbiam takie jesienne smaki i ja przez cały rok mogłabym jeść wszystko, co jest dyniowe, marchewkowe i cynamonowe. Przygotowałam dla Was same takie przepisy, które na spokojnie możecie wprowadzić do swojej rutyny, zależnie od tego, czy pracujecie, studiujecie, czy tak jak ja robicie równocześnie i to, i to. Będzie jak zawsze zdrowo, szybko i pysznie, ale jedynym warunkiem do obejrzenia tego filmu jest to, że musicie teraz zapauzować i iść sobie koniecznie zrobić coś jesiennego do picia. Ja na przykład mam tutaj matchę cynamonkę, ale to może być cokolwiek, nieważne czy to będzie kawa, herbata, kakao, matcha, hojicha. Po prostu macie teraz iść sobie zrobić coś jesiennego do picia, także pauzujcie i życzę Wam miłego oglądania. Dzień dobry, we wtorek to już kończy mi się robić owsianka marchewkowa, którą po prostu musicie wytestować, ale ja w tym filmie przy każdym przepisie Wam będę mówiła, musicie wytestować, musicie wytestować, musicie wytestować, bo jesienne śniadania to są totalnie, bez dwóch zdań, moje ulubione. Mam w ogóle taką delikatną chrypkę, bo bierze mnie jakieś choróbsko, także proszę o wybaczenie. Mam nadzieję, że gdy będę nagrywać narrację, już jej nie będę miała, albo mnie rozłożę bardziej. Są dwie opcje, ale bądźmy tej dobrej myśli. Ja tą owsiankę sobie właśnie zrobiłam ostatnio i jadłam ją z takim serkiem z Biedronki, takim do naleśników i ciast, delikatne i ja Wam go bardzo, bardzo polecam tutaj użyć. Dzisiaj go akurat nie mam, więc zmieszamy sobie skyra waniliowego chyba ze śmietaną dwunastką, bo właśnie fajnie tutaj sprawdzi się, wiecie, coś takiego kwaśniejszego, żeby dobrze współgrało z tą owsianką, bo ona jest trochę w typie ciasta marchewkowego, a ja do ciasta marchewkowego uwielbiam właśnie jakieś takie kwaśne serki, jakby wiecie o co chodzi, że te masy zawsze są na przykład na bazie serka śmietankowego czy czegoś tego typu i to zawsze smakuje dziesięć na dziesięć. Ogólnie kocham ciasto marchewkowe i dawno nie jadłam swoją drogą. Także lecę robić sobie jogę i jak ją skończę, to moja owsianka będzie ready.
Ja masę przygotowuję sobie zwykle dzień wcześniej, bo wtedy ta owsianka jest rano zdecydowanie szybszym daniem. Bezpośrednio do rondelka ścieram sobie marchewkę, dodaję płatki owsiane, sól, przyprawę do piernika. Możecie też również dodać tutaj sam cynamon albo cynamon i kardamon. Wrzucamy sobie żurawinę, zalewamy wodą i zostawiamy ją w takiej formie na noc pod przykryciem i ona do rana nam fajnie zgęstnieje. Zrobiłam też karmel z daktyli, czyli takie pokrojone daktyle zalałam wrzątkiem, rozgniotłam delikatnie widelcem i zostawiłam również na noc.
Rano dolewam do niej odrobinę napoju owsianego, gotuję ją na trójeczce pod przykryciem przez około dwadzieścia minut, a w tym czasie robię sobie jogę i cały mój poranny skincare. Przełożyłam sobie ją potem do miseczki. Na wierzch dałam wcześniej wspomniany serek, figi, karmel z daktyli, masło orzechowe, dżem malinowy, granole, bo ja uwielbiam taką różnicę struktur w jedzeniu i jak mi coś chrupie. Do tego jeszcze biała czekolada i to było po prostu obłędne.
Dzień dobry w kolejny dzień przepisów, tym razem będzie na wytrawnie i będzie mega jesiennie. Mam grzybki prosto z lasu, a tutaj fajnie się sprawdzą kurki, jak i zarówno pieczarki, także jakie grzyby macie, także użyjcie. Najpierw smażymy je sobie na masełku, potem wbijamy do tego jajka, robimy po prostu taką basic grzybkową jajecznicę i podsmażymy sobie brioszkę na masełku, posmarujemy ją serkiem śmietankowym, dodamy jeszcze do środka rukolę. Fajnie mi pasował też szczypiorek, ale niestety nie mam, także mam nadzieję, że szybko nam z tym pójdzie, bo zaspałam dzisiaj.
Małe grzybki kroję na połowę, a te trochę większe na ćwiartki. Ogólnie kroję po prostu tak, żeby to się jak najszybciej usmażyło. Na patelni roztapiamy sobie masło, dodajemy grzybki i jeszcze cebulę, której ja oczywiście zapomniałam dodać i ją dodałam po jakimś czasie. Grzyby powinny się smażyć około dziesięć minut, aby tam wszystko było na pewno ścięte.
Czasie.
Połowę z nich odłożyłam sobie na inną patelnię, a na tą dodałam troszkę mleka, wbiłam jajka i na tej się robi jajecznica, a tamte dodamy potem na wierzch.
Briosz
Troszkę jeszcze sobie delikatnie stosowałam, żeby ona była, wiecie, taka ciepła, chrupiąca. Jej górę posmarowałam grubą warstwą serka śmietankowego, a na dół dałam właśnie jajecznicę, resztę grzybków, rukolę i mamy śniadanie gotowe i patrzcie tylko, jak to wygląda.
i
Jeśli nie jesteście wege, to super się sprawdzi tutaj podsmażona szynka parmeńska.
Witam Was w kolejny, witam Was w kolejny jesienny poranek. Znowu jest szaro, brzydko i deszczowo, ale odzywam się w ogóle do Was przez mikrofon, bo placuszki, które obok mnie się smażą, wydają bardzo niepokojące dźwięki skwierczenia masła. I pamiętajcie, jeśli smażycie placki i słyszycie taki dźwięk, to jest dobra oznaka. Nie ukrywajmy, nie ma nic lepszego niż placuszki czy racuchy, albo nawet naleśniki smażone na maśle. Według mnie dodaje to mega komfortowego smaku. Ja sobie tutaj nigdy nie żałuję, szczerze mówiąc, tej ilości masła. Jeszcze skończył mi się ręcznik papierowy, więc no jakby nie miałam wyjścia, jak usmażyć je na takiej dużej ilości masła, bo często też daję masło i wiecie, przecieram tą patelnię ręcznikiem papierowym, żeby ono się tak minimalnie odsączyło i równiej rozprowadziło. Ale dzisiaj nie miałam, więc one tam mi syczą, skwierczą. Dodałam też dzisiaj oprócz śliwek maliny. Nie powiedziałam Wam w ogóle, co robimy. Robimy placuszki bananowo-dyniowe, czyli mój totalny jesienny comfort food. Przepis na nie macie już na Instagramie, ale ja stwierdziłam, że one zasługują totalnie na powielenie.
Placki bananowe ogólnie chyba są przepisem mojego życia. Ja robię je od x lat i one dosłownie nie mają prawa nie wyjść. A jesienią połowę banana w przepisie zamieniam sobie zawsze dynią i mamy już placki dyniowe, więc zrobi się z tego zupełnie inne danie, ale przepis jest jakby zupełnie ten sam. Tak jak widzieliście na początku, rozgniatamy sobie po prostu banana z dynią i dodajemy resztę składników, solidnie to mieszamy, a potem dodajemy pokrojone owoce. U mnie w tym przypadku były to śliwki i maliny. Ostatnio też mam fazę na takie śliwki z airfryera i one wychodzą, słuchajcie, jakby były karmelizowane na patelni, a po prostu w kokilce układam sobie śliwki pokrojone na pół, na górę daję łyżeczkę miodu i wkładam je do airfryera na pięć minut na sto osiemdziesiąt stopni i mamy karmelizowane śliwki bez brudzenia żadnej patelni. Jako dodatki do placuszków u mnie klasycznie skyr waniliowy, masło orzechowe, ten kajmak z krukiem, który Wam bardzo polecam, dżem śliwkowy i granola, żeby chrupało.
Tutaj nie nagrałam Wam wstępu, to był totalnie nie mój dzień, dosłownie wszystko leciało mi z rąk, ale przechodząc do rzeczy. Kawałek dyni wraz z cebulką pieczemy sobie w airfryerze około piętnastu minut. Kroimy halloumi i dowolne orzechy, u mnie akurat pekany na drobną kostkę i karmelizujemy je na łyżce miodu na patelni. W międzyczasie gotujemy jajo w koszulce, ja nie umiem inaczej niż w woreczku, więc zrobiłam tutaj tak. Gdy warzywa nam się upieką, blendujemy je na mega gładką masę z około łyżką mleczka kokosowego i tutaj potrzebny nam będzie taki chlebek maślany. Ja swój kupuję czasami w chlebonie, ale nie ma go zawsze. Smarujemy go tą naszą masą, dodajemy jajo w koszulce, na wierzch właśnie halloumi, pekany, granat i to śniadanie smakuje jak z jakiejś super fancy restauracji. Kocham połączenie jajka i dyni.
Dzień dobry w kolejny poniedziałek. Dzisiaj robimy tak proste śniadanie, że ja aż zastanawiałam się, czy Wam je pokazywać, bo jest ono naprawdę banalne i bardzo mało pożywne. Nie będzie tam zbyt dużo wartości odżywczych, ale słuchajcie, wczoraj do północy jadłam cynamonki, bo upiekłam całą blachę. Oczywiście z przepisu Kingi Wierzbickiej będą w kolejnym vlogu. Zostały już tylko trzy, bo sześć spakowałam do pracy. Zjadłam chyba wczoraj trzy albo cztery. I to w takiej godzinie, że one się, zaufajcie mi, jeszcze nie strawiły. I dzisiaj robimy takie mega basic, ale mega jesienne śniadanko, bo zjemy sobie taką kanapkę z figą i serkiem. Ja bardzo lubię te serki z Biedronki z serii delikatne, które są do deserów i naleśników, jeśli się nie mylę, już Wam pokażę. O, chodzi mi dokładnie o te. One się właśnie w tym przepisie, chociaż nie nazwę chyba nawet tego przepisu, ale one się tutaj sprawdzą według mnie najlepiej, bo są takie mega kremowe, lekko kwaskowe i są dosyć gęste. Więc skyr na przykład tutaj myślę, że średnio się sprawdzi, bo cała baza nam nawilgnie, także lećcie do Biedry po te serki, a zaufajcie mi, że jak ich spróbujecie, to się totalnie zakochacie.
Ja tutaj nie mam Wam zupełnie co tłumaczyć. Pokroiłam po prostu figę na kawałki, stosowałam chleb, posmarowałam go tym serkiem, który Wam pokazywałam, ułożyłam na tym figi, posypałam pekanami i polałam miodem. Ja robię często mega fancy śniadania, ale takie klasyki, słuchajcie, czasami smakują najbardziej i to było naprawdę mega pyszne. I jakbyście nie zauważyli, to zrobiłam nowe paznokcie, więc muszę Wam je po prostu zaprezentować.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu jesiennych śniadań. Dzisiaj robimy totalnego comfort fooda, zresztą każdy z tych przepisów będzie takim właśnie comfort foodem, bo o to mi chodziło w zamyśle tego filmu. A dziś zrobimy pieczoną owsiankę dyniową ze śliwkami, czyli coś, co ja katuję dosłownie od miesiąca, odkąd tylko pojawiły się dynie, odkąd tylko pojawiły się śliwki. Nawet nie wiem, czy Wam jej już kiedyś nie pokazywałam, ale dla mnie to jest must have po prostu, żeby ona znalazła się w tym filmie, bo jeśli jakimś cudem ją przegapiliście w którymś z weekly, to musicie ją po prostu zrobić i to nie podlega żadnej dyskusji. Ja masę przygotowałam sobie już dzień wcześniej, ona wtedy na drugi dzień jest fajniejsza, bo mielone płatki owsiane chłoną trochę tą wilgoć i ona wychodzi taka bardziej, wiecie, treściwa. Także ja już nie gadam, tylko bierzemy się do robienia.
Najpierw uzupełniłam sobie moje zapasy pieczonej dyni Hokkaido, które ja mam przez całą jesień i zimę w lodówce, a przechodząc do przygotowywania owsianki, to jest ono banalne. Ja zwykle robię to właśnie dzień wcześniej wieczorem i rano pozostaje mi tak naprawdę tylko włożenie jej do airfryera. Tutaj wszystkie składniki ze sobą blendujecie, kroimy śliwki i wylewamy połowę masy do kokilki. Sypiemy na to te śliwki i dolewamy resztę masy. Ja lubię na wierzch jeszcze sobie ułożyć takie trzy cztery połóweczki, żeby one tak się mi fajnie przypiekły. Miałam jeszcze kruszonkę na zbyciu, więc ją dodałam, ale Wy totalnie nie musicie. Pieczymy ją przez piętnaście minut w airfryerze. Na wierzch dodałam jeszcze serek, figi, pastę pistacjową i posypałam granolą. I dziękuję za obejrzenie. Napiszcie tylko, jak zrobicie któryś przepis w komentarzu i życzę Wam cudownego dnia. Do usłyszenia.